Od poniedziałku w Parlamencie Europejskim trwają przesłuchania kandydatów na unijnych komisarzy. Skończą się dopiero 7 października. Przez te 8 dni w Unii Europejskiej zostanie zamkniętych około 4000 małych i średnich przedsiębiorstw. Tymczasem uciskany przez przepisy, tłamszony przez administrację i lekceważony przez polityków sektor małych i średnich przedsiębiorstw odpowiada za ponad połowę zatrudnienia i produkcji PKB w państwach Unii Europejskiej. Misie to 99% europejskich firm, które zatrudniają 60% wszystkich pracowników. Problemów mają wiele. Ekstremalnie przeregulowana gospodarka, wysokie podatki, urzędnicze zatory czy coraz bardziej zawikłane i niezrozumiałe przepisy. Co dziś oferuje im Unia Europejska? Spektakl wybierania nowych komisarzy, którzy niczym superbohaterowie mają rozwiązać wszystkie problemy. Wśród nich są takie przypadki jak była premier Słowenii, socjalistka Alenka Bratusek. W internecie krążą jej filmiki, gdy śpiewa komunistyczną piosenkę. Można także znaleźć jej wypowiedzi o Unii Europejskiej jako bandzie złodziei. Z tym ostatnim się zgadzam. Tylko szkoda, że pani Bratusek tak łatwo dała się przekonać i szybko dołączyła do grona kandydatów na komisarzy. Nawiasem mówiąc, sama siebie nominowała na to stanowisko. Była to ostatnia decyzja jej rządu, zanim oddała władzę. Na tym tle w miarę dobrze wypada polski komisarz pani Elżbieta Bieńkowska. Co prawda wycofała swój sprzeciw dla zapisów pakietu energetyczno-klimatycznego, dotychczas twardo blokowanego przez Polskę. Pytałem ją o tą postawę podczas wysłuchania kandydatów na komisarzy. Jak pogodzić chęć zmniejszenia barier rozwoju przemysłu i znoszenia niepotrzebnego prawa z wprowadzeniem kosztownych dla firm zapisów dotyczących energooszczędności czy zmniejszeniu emisji gazów cieplarnianych? Dla pani komisarz Bieńkowskiej pogodzenie tych dwóch rzeczy nie jest problemem. Cóż, taki ma klimat.